Dzień dobry, dzień dobry brygada. Jak widzicie, widzisz, szkiełka. Ponownie, jak to w zimą. Zimą robię takie rzeczy. Nie chcę mi się bawić w jakieś mycie aut. Jedyne co, to ograniczam się do swoich. Ponownie szkiełka, poprawka. Po mm, osobie, która zaczęła się w to bawić i nie potrafiła wyciągnąć i będę musiał... Znaczy no... Albo może się poddał, bo zobaczył, że jest to monotonna i długa robota, więc się poddał. Ale do czego zmierzam? Nowy sprzęt na pokładzie. Takie cudo. Właśnie będę opony ogarniał. Yy, słuchaj, stoi sobie, ma odpowiednie miejsce. Już tutaj końcóweczki sobie pozmieniałem, bo wiadomo jak tutaj jest. Wszystko jest na te szybko złączki. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie wiem, nie mam pojęcia. Yy, K pięć jeszcze działa oczywiście, ale już mi dawało znaki, że prawdopodobnie następnego sezonu pełnego nie przeżyję, więc stwierdziłem, że czas coś kupić. Miałem dwie, dwie opcje do zakupu. Tutaj zostałem trochę tak namówiony, można powiedzieć, do tego. I jak na razie to no, na pewno jest mocniejsza i fajne jest to, że jest mała. Stawiam sobie, tak jak widzisz, ją tutaj, kurczę, na praleczce. Ma swoje miejsce. Malutko miejsca. Co mi się, co mnie cieszy na dzień dobry, że wąż ma trzynaście metrów. Słuchaj, to ja tu będę śmigał, kurczę, tu wszędzie. Wszędzie dochodzę tam sobie auto, także sprzęt będzie stał na miejscu, a ja będę sobie śmigał. Jedyne, co mnie wkurzać będzie, to tylko ta wymiana oleju, no ale co zrobić, no. Yy, zobaczymy, jak ten kasztan długo pożyje, bo K pięć zauważyłem, to była moja czwarta? Czwarta, tak, czwarta, czwarta, my, tak, czwarta albo trzecia, czwarta, czwarta, nie, trzecia. Pierwsza to była jakaś tam bardzo, bardzo budżetowa, a K pięć też jest budżetówką. Yy, I słuchaj, z roku na rok coraz gorzej. Ja osobiście, to jest pierwszy wąż z K pięć, którą kupiłem i słuchaj, reszta później to się nadawała tylko do wyrzucenia. Miesiąc, dwa i popękany. Ten ma, nie wiem, z dziesięć lat i żyje. Także jakość, jeżeli chodzi o Kerchera, to już jest nieporozumienie. Tutaj mam nadzieję, że będzie poziom. Na chwilę obecną jakość wykonania jest ok, ale zauważyłem, że ten system T S S coś słabo mi zaczął działać. Nie chciała się włączać. Jak ją uruchamiałem, słuchaj, to cały czas pracowała. Musiałem tym poruszać, żeby było, kurczę, ok. Tu gdzieś mi powietrze ciągnie, będę musiał tutaj zrobić poprawki jeszcze. O. Słyszysz? O właśnie, tu trzeba będzie zrobić poprawki, nie możecie szarpać powietrza, ale to jest na szybko, dzisiaj pierwsze użycie, więc tutaj węża już wiem, jak sobie zrobię, bo mam tutaj kranik i na tym go położę, żeby było o, w ten sposób. I tak właśnie to będzie. No dobra, miłego weekendu.